Dzisiaj zarząd powiatu pabianickiego zgodnie z przyjętym przez siebie programem odwiedził kolejną, a zarazem ostatnią gminę wchodzącą w skład powiatu, gminę Dłutów.
Zapoznaliśmy się generalnie z funkcjonowaniem, z problemami, z sukcesami gminy Dłutów. Na początek może nim przejdę do problemów gminy, pragnę zauważyć, że gmina Dłutów jako jedna z ośmiu w kraju znalazła się po raz trzeci w rankingu stu gmin najprężniejszych w całej Polsce. Jako jedna z ośmiu gmin po raz trzeci znalazła się w złotej setce najbardziej inwestujących gmin w stosunku wydatków na inwestycje w stosunku do budżetu na jednego mieszkańca. Jeśli chodzi o problemy gminy Dłutów, mają wiele związanych z drogami. Jest tam już wiele dróg wyasfaltowanych, jednakże zostało jeszcze dwadzieścia pięć kilometrów dróg do wyasfaltowania. Pozostało w tym parę kilometrów dróg powiatowych. Wójt gminy łącznie z całym zarządem zwrócili się do nas o pomoc w tej sprawie. Mają także dzikie wysypisko śmieci, z którym też muszą się uporać. Złożyli do nas wniosek o przejęcie w użyczenie ośrodka w Hucie Dłutowskiej po byłym szpitalu kardiologicznym. Chcieliby to przejąć na własność, prowadzić tam zadania własne gminy.
Można powiedzieć, że już w tej chwili dobiega końca odwiedzanie gmin powiatu pabianickiego. Zostały jeszcze miasto Pabianice i miasto Konstantynów. Natomiast można już podsumować, co najpilniejsze trzeba w tych gminach zrobić.
Tak, do miasta Konstantynowa wybieramy się w przyszłym tygodniu. W najbliższym czasie też chcemy się spotkać z zarządem miasta Pabianic. Na dzień dzisiejszy muszę powiedzieć jedno, że nasza inicjatywa spotkała się z dużym uznaniem w gminach, że kontaktujemy się bezpośrednio z gminami, poznajemy ich problemy, a problemy to podstawowe, jakie występują w tych gminach, to drogi, sprawa ochrony środowiska, szczególnie dzikich wysypisk śmieci. Tutaj podejm-, przy-, przymierzamy się do stworzenia nowej inicjatywy, która by w jakiś sposób zapobiegła rozszerzaniu się dzikich wysypisk śmieci na terenie powiatu. Poznaliśmy także zamierzenia gmin co do rozwoju, co do koncepcji dalszej współpracy, co do koncepcji pozyskiwania funduszy na tworzenie infrastruktury technicznej i także infrastruktury oświatowej. Myślę, że tą inicjatywę będziemy kontynuowali wszędzie w gminach Mówiliśmy, że jeżeli będą zarządy, na których będą omawiane sprawy wchodzące w skład kompetencji powiatu, będziemy na te zarządy przyjeżdżać i się spotykać, żeby omawiać te problemy, łagodzić skutki tych problemów lub je rozwiązywać.
We wczorajszych wiadomościach podaliśmy informację o zatrzymaniu w bezpośrednim pościgu dwudziestoczteroletniego mieszkańca Pabianic Dariusza K. Niestety była ona nie do końca prawdziwa. Okazało się, że osoba pełniąca tymczasowo obowiązki rzecznika prasowego Komendy Powiatowej Policji w Pabianicach nie podała nam wszystkich faktów związanych z tą sprawą. Wersja prawdziwa brzmi: Dariusz K. faktycznie został zatrzymany w bezpośrednim pościgu, ale nie na terenie posesji przy ulicy Żeromskiego, tylko gdzieś na terenie naszego miasta. W momencie, gdy policjanci skutego kajdankami wprowadzali do komendy, zdjął on kajdanki i zaczął uciekać w kierunku ulicy Partyzanckiej. Dalej akcja rozegrała się tak, jak podaliśmy wczoraj. Przeskoczył on przez płot szkoły i zaczął się wspinać po piorunochronie. Policjanci wezwali na pomoc straż pożarną, która ściągnęła go na ziemię. Po przeprowadzeniu odpowiednich czynności w pabianickiej komendzie Dariusza K. przewieziono do aresztu śledczego w Łodzi. Mamy nadzieję, że pozostałe informacje przekazywane nam przez policję podawane będą już w sposób wyczerpujący.
W Kopernicy nad Jeziorem Charzykowskim wypoczywają pabianiccy harcerze, żeglarze oraz w podobozie zdrowotnym grupa dzieci z wadami postawy. Pierwszy turnus obozu zorganizowanego przez Komendę Hufca w ramach harcerskiej akcji letniej osiągnął półmetek. Jak wypoczywają uczestnicy obozu w telefonicznej relacji komendantki Bogusławy Piątkowskiej.
Dzień dobry, kłania się Kopernica. Pozdrawiamy wszystkich pabianiczan, a szczególnie rodziców naszych uczestników. Na obozie w Kopernicy w tej chwili przebywa stu osiemdziesięciu dziewięciu uczestników i mimo nie najlepszej pogody humory wszystkim dopisują. Jesteśmy już po olimpiadzie sportowej, którą co prawda z przerwami, ale udało nam się zakończyć wręczeniem nagród i świeczkowiskiem. Poza tym żeglarze realizują swoje szkolenie żeglarskie i przygotowują się do egzaminu na żeglarza jachtowego. Obóz zdrowotny intensywnie ćwiczy, ponieważ mimo lekkich opadów deszczowych i nie najlepszej pogody mamy warunki w dużym namiocie, w którym te ćwiczenia regularnie codziennie się odbywają. Przygotowujemy się do festiwalu i obozy są już znakomicie rozśpiewane. Dzieci są również już praktycznie wszystkie obozy były na wycieczkach, na wycieczce w Chojnicach oraz w Klosnowie. Bawimy się znakomicie, wszystko jest w porządku. Izba chorych świeci pustkami, więc możemy uspokoić wszystkich rodziców. Pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy, bo jest nam naprawdę znakomicie.
Lipiec i sierpień to miesiące, w których większość z nas wyjeżdża na wymarzony odpoczynek. Pozostawiamy wówczas nasze mieszkanie praktycznie bez żadnej opieki. Wraz z Komendą Powiatową Policji w Pabianicach postanowiliśmy przedstawić kilka podstawowych rad, jak zabezpieczyć nasze mieszkanie, by przedmioty znajdujące się w nim nie stały się łupem złodziei. Ponieważ tematu nie da się wyczerpać w jednym wydaniu wiadomości, postanowiliśmy kontynuować go w kolejnych wydaniach. Dzisiaj rozpoczynamy od domofonów, czyli zabezpieczenia, które potencjalny złodziej musi pokonać jako pierwsze.
Już od kilku lat co najmniej te domofony są, jednak ludzie nie wykorzystują tego zabezpieczenia w sposób należyty. Chodzi mi o to, że wpuszczają potencjalnych złodziei, przestępców, nie sprawdzając w ogóle, kto prosi o otwarcie drzwi, kto tam przy tych drzwiach stoi. Najczęściej jest tak, że ludzie, będąc przyzwyczajeni do tego, że o określonej porze przychodzi na przykład listonosz, ewentualnie czekają na kogoś, kto ma do nich przyjść. Spodziewają się, że ktoś z rodziny, ze znajomych, najbliższych ma ich odwiedzić. Nie sprawdzając, kto stoi przy drzwiach wejściowych do klatki schodowej, te drzwi otwierają. Często jest tak, że ludzie są przyzwyczajani do tego, że tak postępują na przykład przez listonosza, który przyciska wszystkie przyciski jednocześnie, licząc na to, że ktoś po prostu mu otworzy.
Poczta! Poczta!
Chciałbym tu jeszcze wspomnieć o tym, że bardzo często zdarza się to, że ludzie nie zamykają po prostu tych drzwi. One są przymknięte, często z racji tego, że działa tam taki mechanizm, który drzwi przymyka automatycznie, ale drzwi są przymknięte, zamek nie jest zamknięty. No i bardzo prosimy Państwa, żeby te drzwi zamykać za każdym razem. Nawet chciałbym zaapelować o to, żeby wchodząc do bloku i widząc, że ktoś obcy chce wejść, spytać tą osobę, do kogo ona przyszła i w jakim celu. Nic złego się, proszę Państwa, nie stanie. Nie, nie powinniśmy się obawiać w tym momencie jakiejś agresji ze strony tych ludzi, którzy ewentualnie czają się tam po to, żeby wejść, dokonać przestępstwa, dlatego że oni po takim zapytaniu natychmiast stamtąd znikną. Yy, czym ja to chciałbym uzasadnić? Mianowicie tym, że ci ludzie nie chcą być widziani, yy, chowają swoje twarze, nie chcą, jak my mówimy żargonem policyjnym, sprzedać twarzy mieszkańcom, bo wtedy mogą być, zostać rozpoznani.
Słucham.
Dzień dobry, do pana Kowalskiego.
Do jakiego pana Kowalskiego?
No tutaj do mojego znajomego.
Proszę pana, tu nie mieszka żaden Kowalski.
A to przepraszam.
Proszę.
W kolejnych wydaniach wiadomości powiemy między innymi o tym, jak powinniśmy zabezpieczyć drzwi wejściowe do mieszkania oraz w jakie zamki powinny być wyposażone.
Na strzelnicy Pabianickiego Klubu Sportów Ogólnowojskowych Lok Walter trwa pierwszy turnus półkolonii.
Zgodnie z tradycją już jak corocznie w tej chwili prowadzimy akcję lato. Dziennie przewija się tak gdzieś około trzydziestu do czterdziestu dzieciaków. W niektórych dniach, gdy zejdą się grupy tych półko-, półkolonijne z domów kul-, z tych spółdzielczych domów kultury, no jest wtedy więcej. Ale mamy dość du-, dużo jeszcze wolnych miejsc. Jeśli to będzie dalej tak szło, to znaczy się dwudziestego pierwszego kończymy ten pierwszy turnus. Od dziesiątego sierpnia zapraszam ponownie wszystkie te półkolonie, które działają, oraz tych dzieciaków, którzy nie mają co po prostu robić z, z czasem i nie wiedzą co, co z tym zrobić, żeby przyszły do nas. Chodzi o to, że no, jest możliwość postrzelania i z broni pneumatycznej, i z broni małokalibrowej. Teraz będziemy po niedzieli, przeprowadzimy w tym w ramach ostatniego turnusu serię zawo-, zawodów, to znaczy z broni pneumatycznej oraz z broni małokalibrowej. Ta sama sytuacja będzie na koniec drugiego turnusu. Ponownie, y, przeprowadzimy zawody dla tych wszystkich grup w strzelaniu i z pneumatyka, i z broni małokalibrowej. Zapraszam serdecznie do udziału. Jeśli ktoś ma chęć, będziemy mile za-, y, witali u nas na strzelnicy.